Nałóż folię aluminiową na dno garnka. Dokładnie tak, żeby zakryła cały spód. Następnie uformuj kilka kulek z folii i wrzuć je do środka. To właśnie te niepozorne kulki mają w sobie ogromną moc, o której wielu dziś zapomniało. Wlej do garnka ciepłą wodę. Dodaj kilka kropel płynu do naczyń. Wsyp łyżkę soli, która wspomaga proces czyszczenia i usuwa uporczywe zabrudzenia. Polej całość octem, który rozpuszcza osady i działa antybakteryjnie. Na powierzchni pojawi się piana, która ma supermoc. Teraz wrzuć swoje sztućce do takiego garnka. Po prostu zanurz je w tej miksturze i zagotuj wszystko na średnim ogniu. Gotuj przez około dziesięć minut, a efekt będzie porównywalny do nowych sztućców. Ostrożnie wylej zawartość garnka do zlewu i przemyj sztućce pod bieżącą wodą. Delikatnie wytrzyj drugim ręcznikiem. Rezultat? Sztućce będą jak nowe. Lśniące, czyste, błyszczące jak lustro. Stary domowy sposób, który wciąż działa lepiej niż niejeden nowoczesny środek. Spróbuj raz, a już nie wrócisz do szorowania.